Witajcie, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wszelkich założeniach dotyczących budowy naszego Poloneza. Przede wszystkim jest to projekt niskobudżetowy. Założyliśmy sobie maksymalnie trzy tysiące wydatków na wszelkie możliwe części. Przede wszystkim projekt ma się oprzeć na częściach, które już posiadamy, które zalegały i stały od paru lat. Tak więc zaczynamy. W pierwszej kolejności usunęliśmy z Poloneza wszystkie niepotrzebne nam części, które uznaliśmy za słabe. Oczywiście wszyscy wiedzą, co w Polonezie jest słabym punktem, czyli tylne zawieszenie na resorach, przednie zawieszenie, co prawda wielowahaczowe, ale słabej jakości. Do tego silnik, który pochodzi z lat trzydziestych pewnie. Skrzynia biegów nie najgorsza, aczkolwiek z niczym innym nie będzie współpracować. Pewnie usunęliśmy też jeszcze parę innych drobiazgów, o których nie będę tu wspominał. Tylną oś zastąpiliśmy osią od Mercedesa M L-a. Posiadaliśmy całą ramę od Mercedesa, przecięliśmy ją, odzyskaliśmy tylne zawieszenie i przednie zawieszenie w dwóch niezależnych kawałkach. Tylne zawieszenie od M L-a wpasowaliśmy na miejsce oryginalnej osi w bardzo prosty sposób, wysokością. Pasowało nam idealnie, nie trzeba było nic korygować, ustawiliśmy tylko przekątne i wspawaliśmy je na miejsce starego zawieszenia. Z przednim zawieszeniem było sporo więcej pracy. Po usunięciu przedniego zawieszenia oryginalnego od Poloneza musieliśmy naprawić podłużnicę. Ich stan był dosyć słaby, co też jest ogólnie przypadłością Poloneza. Zamontowaliśmy cały kompletny wózek pochodzący z Mercedesa M L-a, aczkolwiek już bez przedniego napędu. Usunęliśmy też półośki, przeguby obcięliśmy, skręciliśmy, żeby łożyska nie wyjeżdżały nam z piast. W dalszym ciągu zajęliśmy się wymianą silnika. W komorze silnikowej musieliśmy zrobić kilka cięć. Wycięliśmy też ścianę grodziową, tunel, żeby można było zainstalować silnik Mercedesa. Układ kierowania. Oryginalnie w Polonezie jest przekładnia kierownicza ślimakowa, a w Mercedesie listwowa zębata. Pracują one w zupełnie inny sposób, aczkolwiek obie są wspomagane i mieliśmy wersję Poloneza ze wspomaganiem. Przekładni listwowej nie posiadaliśmy, gdyż nasza rama od Mercedesa M L-a pochodziła z angielskiej wersji i na nic by się ona zdała. Udało nam się kupić oryginalną przekładnię od Mercedesa M L-a z wersji europejskiej, zamontowaliśmy ją do naszego wózka. Udało nam się tą przekładnię w bardzo łatwy sposób połączyć z kierownicą, gdyż drążek prowadzący z kierownicy miał ten sam frez i pasował idealnie na przekładnię Mercedesa. Konieczne było oczywiście przecięcie drążka i delikatne przedłużenie, ale to była już prosta operacja. Tak zamknęliśmy układ kierowniczy. Zawieszenie tylne opracowaliśmy na oryginalnych sprężynach od Mercedesa, na oryginalnych amortyzatorach, więc wszystko poszło łatwo. Skręciliśmy to bez problemu.
Przednie zawieszenie, tutaj największa modyfikacja. Oryginalnie Polonez pracuje na sprężynach śrubowych z amortyzatorami olejowymi. W naszej nowej wersji teraz zawieszenie jest, podobnie jak w Mercedesie M L-u, oparte na drągach skrętnych. Drągi idą aż za fotele kierowcy i pasażera i tam są systemy regulacyjne i mocujące do podłogi. Bardzo fajnie to wyszło, gdyż możemy bez żadnego problemu regulować nasze, naszego wysokość naszego Poloneza. Możemy opuszczać lub podnosić do góry cały samochód i ładnie wyregulować wysokość na żądaną. Do kompletu tego zawieszenia Merce-, drągów skrętnych dostaliśmy też amortyzatory oryginalne od Mercedesa, które zamontowaliśmy na oryginalne miejsce. Zawieszenie w tej chwili pracuje bardzo płynnie i do, mam nadzieję, że będzie komfortowe. W tylnym zawieszeniu musieliśmy skrócić troszeczkę sprężyny, gdyż było zbyt twarde i przy naszym pick-upie po prostu nie uginałoby się. Masa naszego pick-upa na tylnej osi będzie bardzo niska i bez problemu będzie tracił kontrolę z powierzchnią. Nie chcieliśmy, żeby zdarzył się taki przypadek, że będzie podskakiwało, gdyż trakcja nie będzie wtedy dobra i będzie trudno hamować. Po obcięciu sprężyn o dwa zwoje samochód leciutko się opuścił i stał się delikatnie płynniejszy w pracy, zawieszenie większe się stało i pracuje naprawdę świetnie. Teraz parę słów o silniku. I tu najwięcej emocji budzi to, bo wielu, wiele osób pyta, dlaczego silnik diesla, dlaczego Mercedes, dlaczego nie V osiem? Odpowiadam, bardzo jest to proste. Żaden problem zamontować silnik V osiem, tak samo jak żaden problem zamontować silnik diesla. Jak już wcześniej wspomniałem, projekt miał być przede wszystkim tani. Silnik stał na półce, więc po prostu go wzięliśmy. V osiem nie mamy, musielibyśmy ją kupić, a to pogrążyłoby budżet całkowicie. A musimy się trzymać. trzy tysiące i nie przekraczamy budżetu. Udało nam się już co prawda sprzedać parę części od Poloneza i odzyskaliśmy jakieś dodatkowe osiemset złotych, więc mamy trzy tysiące osiemset złotych, za co nakupimy całą górę gratów. Będziemy ich mieli tyle, że po prostu w Polonezie będziemy je wozić na pace od Poloneza. I co najważniejsze, zawieszenie. Zawieszenie od Mercedesa M L A jest sporo szersze niż od Poloneza. Yy, tutaj okazało się, że po dołożeniu dystansów po cztery centymetry na każdą stronę, a były niezbędne, żeby zmienić rozstaw kół. I też Wam powiem za chwilę, dlaczego to robiliśmy. W każdym razie aktualnie mamy piętnaście centymetrów na stronę szerzej, czyli cały Polonez jest o trzydzieści centymetrów szerszy niż w oryginale. Konieczność zastosowania dystansu wynikała też z tego, że nie mieliśmy w naszym budżecie kasy na felgi. Felgi leżały i czekały, więc wzięliśmy z półki, nic nas nie kosztowały. Dystanse oczywiście zrobiłem sam. Zamontowaliśmy do samochodu, przykręciliśmy koła, które pochodzą z Volkswagena Touarega, są bardzo mocne, pancerne i na pewno dadzą radę w naszym pick-upie.
No i najważniejsze, wygląd naszego Poloneza. Przede wszystkim koła, jak zauważyliście, bardzo mocno wystają poza obrys błotników. Wynika to z tego, że zastosowane zawieszenia od M L-a są sporo szersze. Mercedes M L to dużo większy samochód z dużo większym rozstawem i szerokością kół. Zastosowane zawieszenia poszerzyły cały samochód wraz z dystansami o trzydzieści centymetrów na każdej osi, czyli piętnaście centymetrów na stronę opona wysunęła się poza krawędź błotnika. Mieliśmy bardzo duży problem ze zdobyciem e, takich poszerzeń produkowanych przez niezależnych producentów, którzy robią to dla aut przeznaczonych przede wszystkim do motorsportu, do driftu. Udało nam się w Polsce znaleźć producenta, który produkuje tak fajne, szerokie poszerzenia i podobno drugimi klientami jesteśmy, którzy potrzebowali aż tak dużego poszerzenia. Takie same poszerzenia zastosował, zastosował Grzesiek Duda do swojego Mini, które wyglądało bardzo fantastycznie, poszerzone niesamowicie. Spodobało nam się to i za poszerzenia nie zawiodły nas. Jak przyszły, wyciągnęliśmy z paczki, to aż się ucieszyliśmy. Po prostu wygląda przepięknie. Kolejne rzeczy to przede wszystkim koła. Koła pochodzą z Volkswagena Touarega, siedemnaście cali średnicy, felgi, jak już wspomniałem wcześniej, pancerne, mocne, wytrzymają wszystko. Do tego opony z B M W X trzy, siedemnastocalowe, dwieście trzydzieści pięć szerokości, będą się prezentowały naprawdę wspaniale w tym samochodzie. Opony są już w dość słabym stanie, starczą na sezon chyba. Dojeździmy je w każdym razie szybko. Hamulce. W większości zużyjemy do hamulców oryginalnych elementów pochodzących z M L A. Na pewno zostaną tarcze hamulcowe, na pewno zostaną zaciski. Dokupiliśmy do przednich zacisków nowe klocki hamulcowe, do tylnych jeszcze są całkiem dobrze, a budżet nie przewiduje wydatków na tym etapie na tak zbędne rzeczy. Układ wydechowy zostanie zbudowany od nowa. Nie będzie zawierał zbyt wielu elementów, prawdopodobnie będzie to jeden tłumik końcowy i pewnie pochodzenia motocyklowego. Silnik turbo diesel zastosowany od Mercedesa dwieście dwa posiada fabrycznie sto pięćdziesiąt koni, a jak wiadomo silniki z turbiną są dużo cichsze i nie potrzeba po drodze tylu tłumików. Dźwięk będzie i tak bardzo fajnie wydobywał się z jednego tłumika. Teraz Wam już podziękuję. Myślę, że wyjaśniłem wiele rzeczy. Wiecie już, z czego będą pochodziły kolejne elementy do budowy. Wiecie, dlaczego zastosujemy diesla. A to właśnie dlatego, że diesel był za darmo, dlatego, że stał na półce. Dlatego też rama od M L-a leżała od chyba dziesięciu lat i czekała na swoją kolej. Felgi od Tuarega spędziły też wiele lat pod dachem, oczekując na projekt. Do tej pory budowaliśmy cały czas motocykle trójkołowe. Jest to pierwszy samochód, który budujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jak, jaka będzie jego trakcja, jak będzie jeździł, czy będzie nam się podobało, czy będziemy z tego zadowoleni. I być może wtedy zajmiemy się kolejnym projektem. A na razie do usłyszenia.